W tym rozdziale omówimy bardzo ważny typ kontrolki, czyli przyciski. Za ich pomocą do formularza albo raportu możemy dodać różne funkcjonalności. Rozpoczniemy od otwarcia trzeciego rozdziału z grupy numer 3. Mamy prostą tabelę, formularz, który z tą tabelą jest powiązany oraz raport. Chcemy, aby ten raport uruchamiany był właśnie po kliknięciu na przycisk, a sam przycisk umieszczony zostanie w formularzu, czyli musimy do niego dodać tą kontrolkę. Formularz otworzymy teraz w widoku projektu. Przejdziemy do karty projektowanie i do grupy formanty. Na początku upewnijmy się, że włączona jest opcja Użyj kreatorów kontrolek. Wybieramy teraz formant o nazwie przycisk. Rysujemy tak jak każdą inną kontrolkę. Możemy przyciągnąć do linii siatki. Puścimy lewy klawisz myszy i pojawi się okno kreatora, czyli do tego przycisku chcemy podpiąć jakąś akcję. Nas interesuje otwarcie tego raportu, czyli grupa operacji na raportach, polecenie numer 2, otwórz raport. Przejdźmy do kolejnego etapu. Tutaj do dyspozycji mamy tylko jeden obiekt tego typu, musimy nasz raport zatwierdzić. Na przycisku możemy wyświetlić tekst albo jakiś obrazek dołączony do programu. Jeśli mamy swoją grafikę przycisku, to klikamy na przycisku Przeglądaj. Może rozpoczniemy od tekstu. Na przykład zaakceptujemy tą domyślną wartość, czyli otwórz raport. Klikniemy na przycisku dalej. Możemy wprowadzić jakąś unikalną nazwę dla tego polecenia. Powiedzmy otwieranie raportu. Teraz będziemy mogli wszystko już zatwierdzić, czyli klikamy na przycisku Zakończ. Mamy przycisk z napisem Otwórz raport, do którego podpięliśmy pewną akcję. Powróćmy teraz do widoku naszego formularza. No i kliknijmy na tym przycisku. Akcja została wywołana, czyli otwarty został raport produkty. Wyraźnie więc widzimy, że za pomocą takiego jednego prostego przycisku możemy dodawać różne ciekawe funkcjonalności do naszego raportu. Tutaj jeszcze może wprowadźmy pewne zmiany w wyglądzie. Powróćmy do widoku projektu. Mamy kartę formatowanie. Mamy do dyspozycji bogaty zestaw różnych stylów. Możemy zmienić kształt. Może to być przycisk eliptyczny, może on posiadać narożniki zaokrąglone ze wszystkich stron, albo na przykład tylko u góry. Oprócz tego możemy go edytować tak jak każdy inny kształt w programie Access, czyli mamy do dyspozycji prosty zestaw efektów, możliwość edycji konturu oraz wypełnienia. Jeśli z kolei chcemy zupełnie te style wyłączyć, to musimy nasz przycisk zaznaczyć i przechodzimy do arkusza właściwości.
W grupie Format mamy taką pozycję jak Użyj motywu i możemy wybrać opcję Nie. Powróćmy jeszcze może na chwilkę do widoku formularza, czyli mamy taki bardzo prosty, standardowy przycisk. Oczywiście możemy teraz dowolnie edytować jego rozmiary. Na przykład możemy te krawędzie złapać i przyciągnąć do linii, które znajdują się obok. Domyślnie włączone jest tutaj przyciąganie do linii siatki.